Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w szesnastym dniu grudnia i zapraszamy na kolejny fragment opowieści wigilijnej Charlesa Dickensa. Na razie Scrooge nie mógł w żaden sposób wymiarkować, o którym z jego znajomych rozmawiano. Nie wątpił jednak, że kogokolwiek dotyczyły te rozmowy. Musiały zawierać naukę mającą na celu jego dobro, a on powinien przyjąć ją z uwagą i wdzięcznością. Doszedłszy do tego wniosku, postanowił uważnie przysłuchiwać się wszystkiemu, co mu w uszy wpadnie. Przede wszystkim bacznie obserwować własną postać. Jeśli się ona zjawi, przewidując, że jej zachowanie da mu klucz do rozwiązania dręczących go pytań. Zaczął więc szukać samego siebie. Któż to zajął jego uprzywilejowane miejsce na giełdzie? Scrooge nie znał tego człowieka. Rozglądał się na wszystkie strony, ale nie mógł odnaleźć siebie. Chociaż zegar giełdowy wskazywał godzinę, w której zwykle tu przebywał. Ta okoliczność nie zaniepokoiła go zbytnio, gdyż po odwiedzinach pierwszej zjawy postanowił w głębi duszy, że zmieni dotychczasowy sposób życia. Przypuszczał więc, że jego nieobecność na giełdzie potwierdza, iż w postanowieniu swoim wytrwał. Duch wciąż posępny i nieruchomy stał przy nim z wyciągniętą ręką. Ocknąwszy się z zamyślenia, Scrooge zauważył, że duch nie spuszcza z niego oczu. Dreszcz przebiegł po nim od stóp do głowy. Szybko opuścili gwarną część miasta i zapuścili się w jedną z oddalonych dzielnic, gdzie Scrooge nigdy nie zaglądał, wiedząc, że miała jak najgorszą opinię. Zobaczył ciemne, pełne błota ulice. Domy zaś i sklepy były nędzne. Mieszkańcy bosi, półnadzy, pijani, budzili obrzydzenie. Podwórza i korytarze nieprawdopodobnie wąskie, zagnojone, wydawały odór, dostrajały się do ludzi, od których tu się roiło. Była to dzielnica błota, nędzy i zbrodni. W tej oto strasznej dzielnicy znajdował się nędzny sklepik, w którym sprzedawano stare żelastwo. Gałgany, stare butelki, kości. Na podłodze wewnątrz sklepu piętrzyły się stosy zardzewiałych kluczy, gwoździ, łańcuchów, zawiasów, pilników, talerzy, wag, odważników. Dziwne tajemnice, których zbadania nie każdy odważyłby się podjąć, ukrywały się pod stosami cuchnących łachmanów.
Przy piecu, skleconym niezdarnie z kawałków starych cegieł, w którym zapalano szczątki zgniłego drewna, siedział wśród swoich towarów siedemdziesięcioletni człowiek. Od ulicznego chłodu zasłonił się kotarą z gałganów, które rozwiesił na sznurku. Palił fajkę. Scrooge i duch zjawili się przy nim w chwili, kiedy do sklepu weszła kobieta dźwigająca ciężki tłumok. Tuż za nią, także z tłumokiem, weszła druga, potem mężczyzna w czarnym, mocno spłowiałym ubraniu. Wszyscy troje niezmiernie się zdziwili, poznawszy się nawzajem. Przez chwilę panowało milczenie. Wreszcie owa trójka wybuchnęła głośnym śmiechem. To dopiero zdarzenie! Zawołała pierwsza kobieta. Musi być porządek. Najpierw posługaczka, potem praczka, a w końcu przedsiębiorca pogrzebowy. No patrz, Joe, zeszliśmy się tu jak umówieni. Nieprawdaż? W każdym razie nie mogliście wybrać lepszego miejsca na schadzkę, rzekł Joe, wyjmując z ust fajkę. Chodźcie do salonu. Przecież znamy się wszyscy. Zaczekajcie, zamknę drzwi. Do licha, ale skrzypią. Sądzę, że w całym moim składzie nie można by znaleźć równie zardzewiałych i skrzypiących zawiasów jak te i równie starych kości jak moje. Tak, tak. Wszystko jest dobrane. Odpowiada swemu miejscu i przeznaczeniu. Ale chodźcie do salonu. Pomieszczenie nazwane salonem było częścią sklepu, oddzieloną od niego czymś w rodzaju złachmanionego parawanu. Stary poprawił płonący ogień kawałkiem żelaza, który niegdyś stanowił część ozdobnej poręczy schodów. Usunął kopeć z lampy, był bowiem wieczór, cybuchem swej fajki, którą znów wsunął w usta. W tym czasie kobieta, która weszła pierwsza, rzuciła na podłogę swój tłumok. Usiadła w swobodnej pozie na stołku i splótłszy dłonie na kolanie, spoglądała na dwójkę towarzyszy. Więc cóż, przecież wszystko w porządku, moja pani Wilber, odezwała się po chwili. Jestem zdania, że każdy człowiek powinien myśleć o sobie. On przez całe życie tylko tym się zajmował. Święta prawda, odparła praczka. Nikt na świecie nie dbał tak o siebie jak on. Nikt na świecie. Dlaczegoż więc ma pani takie wystraszone oczy, jakby się czegoś bała? Powiadam, że wszystko w porządku i koniec. Wilki przecież nie rzucają się na siebie, a kruk krukowi oka nie wykole. Byłoby głupio, gdybyśmy mieli przeszkadzać sobie nawzajem w interesach.
Zapewne, potaknęła pani Wilber. W takim razie wszystko w porządku, prawiła posługaczka. Nie wracajmy do dnia wczorajszego, to do niczego nie doprowadzi. Zresztą, czego się obawiać? Trochę drobiazgów nikogo nie zuboży, a nieboszczyk się nie upomni o nie. Zapewne, zapewne, znów potwierdziła pani Wilber. Gdyby ten podły kutwa chciał uchronić swoje rzeczy od zmarnowania, mówiła posługaczka, mógł uczynić to łatwo, postępując jak wszyscy uczciwi ludzie. Dlaczegoż nie postarał się, żeby w chwili śmierci była przy nim jakaś dobra dusza? Nie chciał tego, nie postarał się, więc zginął marnie, w kącie. Gorzej niż pies. Święta prawda, potwierdziła pani Wilber. Co posiał, to i zebrał. Jeszcze więcej bym o nim powiedziała, gdybym nie miała głowy zajętej czymś innym. Tym, z czym tu przyszłam? No, Joe, rozwiąż tłumok. Powiedz, co to warte. Nie obawiam się zacząć pierwsza. Owszem, niech oni wiedzą, co tu jest. Grzechu w tym nie ma. No, Joe, rozwiąż tłumok. Teraz nastąpiły prawdziwie chińskie ceremonie. Jej towarzysze pragnęli okazać, iż są dobrze wychowani. W końcu przedsiębiorca pogrzebowy zdecydował się pierwszy przedstawić swoje łupy. Nie były one znaczące. Kilka pieczątek, ołówek w futerale, para spinek, tania szpilka do spinania szala i to było wszystko. Joe każdy przedmiot skrupulatnie badał, nawet obwąchiwał, kredą kreślił na ścianie cenę, a widząc, że już nic więcej nie ma, zsumował nakreślone liczby. Tyle wynosi twój rachunek, kochany przyjacielu, rzekł do przedsiębiorcy pogrzebowego. Nie dam ani pensa więcej, choćby mnie smażono na wolnym ogniu. Co dalej? A co dalej, posłuchacie w kolejnym fragmencie. Jeśli nie widzieliście poprzednich, tutaj będziecie je mogli zobaczyć. Do zobaczenia.